Samochody rosną z generacji na generację. Ta tendencja na rynku widoczna jest już od długich lat. Nowe B M W serii pięć jest większe od siódemki z początku lat dwutysięcznych, nie wspominając o tym, co chociażby stało się z wymiarami Mini czy Fiata pięćset. Ale w dzisiejszym odcinku staniemy wbrew aktualnym trendom i porozmawiamy sobie o samochodach, których Pudzian mógłby używać do rozgrzewki.
Enemy's quiet. He wants to focus. That looked very easy, as did that.
Nie przedłużając więc, zaczynamy.
To jest Ardianek. Pali papierosy, jeździ Mazdą za niecałe pięć tysięcy złotych, a jego życie jest smutne i przygnębiające. A to jest Szymon, który dowiedział się, że na W W I R pojawił się restock kolekcji Smoke Tires Not Cigarettes. A, no i co najważniejsze, Szymon nie pali papierosów, tylko pali gumę. Więc bądź jak Szymon, nie pal papierosów i spiesz się, bo na sklepie pojawiło się tylko sto bluz i sto koszulek. Więcej już nie będzie.
A zestawienie wagi piórkowej rozpoczniemy od najświeższego i w zasadzie to również najcięższego zawodnika. Citroen Ami, bo to o nim mowa, po raz pierwszy został zaprezentowany w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Genewie jako Citroen Ami One Concept, a oficjalną wersję pokazano w lutym dwa tysiące dwudziestego roku i wtedy też trafił do produkcji. Ami jest ultrakompaktowym elektrycznym pojazdem stworzonym głównie do miasta. Do tego moc silnika rzędu ośmiu koni mechanicznych, wymiary dwa i cztery dziesiąte metra długości, jeden przecinek cztery metra szerokości w połączeniu z wagą około czterystu osiemdziesięciu pięciu kilogramów sprawiły, że Ami klasyfikowany jest jako czterokołowiec lekki. A to oznacza, że w niektórych krajach, takich jak chociażby Francja czy Polska, mogą go prowadzić nawet czternastolatkowie. Co ciekawe, Ami w tłumaczeniu na język polski oznacza przyjaciel. A to dla co po niektórych może być zaskoczeniem, bo to auto swoją stylistyką raczej przypomina toster niż przyjaciela. Do tego ten samochód ma identyczną linię nadwozia i elementy karoserii zastosowane z przodu, jak i z tyłu, co wygląda po prostu absurdalnie. Natomiast w tym odcinku nie liczy się wygląd, a przede wszystkim wymiary, a temu elektrykowi z pewnością nie można odmówić, że jest po prostu mały. A jak już jesteśmy w temacie Francuzów, to pora na Renault Twizy, które podobnie jak Amica, yy, znaczy Ami, jest elektrycznym czterokołowcem lekkim, zaprezentowanym po raz pierwszy w roku dwa tysiące dziewiątym na targach Frankfurt Motor Show, natomiast produkcję rozpoczęto dopiero w dwa tysiące dwunastym roku.
Niby koncepcja taka jak mały, lekki i wolny elektryk brzmi całkiem znajomo, ale Twizy z zewnątrz bardziej przypomina coś w stylu skutera na czterech kołach. W środku miejsce zajmie dwóch pasażerów, jeden za drugim. Ciekawostką w tym samochodzie, choć samochód może być określeniem nieco na wyrost, są drzwi unoszone do góry, które do tego wszystkiego można w łatwy sposób zdemontować, jeżeli ktoś lubi czuć w samochodzie przeciąg. A warto zaznaczyć, że to jest jedyny przeciąg, jaki w tym samochodzie można poczuć, bo standardowa wersja o mocy pięć i cztery dziesiątych konia mechanicznego, ani ta mocniejsza o mocy siedemnastu koni mechanicznych raczej na drodze przeciągu nie zrobią. Twizy waży czterysta pięćdziesiąt kilogramów, z czego aż sto kilogramów to sama bateria. Do tego mierzy dwa i trzy dziesiąte metra długości oraz metr dwadzieścia szerokości. I jeszcze kolejna ciekawostka. Twizy występowało w wersji cargo, która zamiast siedzenia dla pasażera z tyłu miała przestrzeń bagażową, a oprócz tego zrobiono wersję specjalną, która inspirowana była Formułą jeden. Nie wiem, co oprócz siedzenia na środku tego samochodu niczym w bolidzie F jeden miało w jakikolwiek sposób nawiązywać do świata Formuły jeden, ale wnioskuję, że Francuz, który był odpowiedzialny za stworzenie tego samochodu, zjadł bagietkę, do której wypieczenia został wykorzystany jakiś inny biały proszek niż mąka.
Narkotyki.
Tak. To jest szkodliwe są dla, dla osób, które biorą.
A teraz z ziemi francuskiej przenosimy się na ziemię australijsko-niemiecką. I być może brzmi to dziwnie, ale kolejne auto, o którym sobie pogadamy, wywodzi się zasadniczo z Bawarii. Auta marki Goggomobil były produkowane przez przedsiębiorstwo Glas w Dingolfing. Ich samochody miały konkurować bezpośrednio z B M W Isettą, która zadebiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Natomiast stało się tak, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przedsiębiorstwo Glas zostało przejęte przez B M W. To się nazywa, moi drodzy, skuteczne niwelowanie konkurencji. Mimo że według niemieckiej myśli technicznej to model Dart produkowany był właśnie w Australii, gdzie został całkowicie przeprojektowany wizualnie i dostosowany do tamtejszych warunków. Pomimo większych wymiarów od poprzedników, o których dzisiaj już rozmawialiśmy, czyli trzy i pół metra długości oraz niespełna jeden przecinek cztery metra szerokości, to dzięki wykonaniu karoserii z włókna szklanego i przy okazji dzięki braku baterii ważącej jakąś jedną trzecią całego samochodu, waga Goggomobila wynosiła około trzystu osiemdziesięciu kilogramów. No i w końcu, jak już jesteśmy przy stylistyce, to mamy do czynienia z czymś, co nie przypomina skutera dla osób, które boją się jazdy jednośladem, ani nie przypomina też tostera. Dart nie posiada drzwi i dachu. Przypomina z przodu miniaturowego Jaguara E-Type'a, który z tym przodem wyglądającym jak kostka mydła sprawia wrażenie, jakby dosłownie miałby się wślizgnąć tam, gdzie tylko jego kierowca sobie zażyczy. No i wspomnijmy jeszcze o silnikach. Dart był wyposażony w dwie wersje silnikowe. Jedna o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i mocy czternastu koni mechanicznych, a druga czterysta centymetrów sześciennych o mocy dwudziestu koni mechanicznych. Oba były sprzężone z manualną czterobiegową skrzynią.
Dartów wyprodukowano łącznie około siedmiuset sztuk, co w dzisiejszych czasach czyni je nie lada gratką dla kolekcjonerów. A propos konkurenta Darta, o którym wspomnieliśmy wyżej, czyli B M W Isetty, to w przypadku tego samochodu również mamy do czynienia z dosyć ciekawym połączeniem, nazwijmy to niemiecko-włoskim. Bo tak de facto Isettę zaprojektowała firma Iso Rivolta, a B M W wykupiło od nich licencję. Po swojej stronie Bawarczycy zaimplementowali jednocylindrowy czterosuwowy silnik o pojemności dwieście czterdzieści siedem centymetrów sześciennych i mocy dwunastu koni mechanicznych pochodzący z motocykla B M W. Silnik był umiejscowiony z tyłu, a napęd, no jak to w każdym szanującym się samochodzie marki B M W, był przenoszony na tylną oś.
O M W, on my way to you.
A co do wyglądu? Mieliśmy Ami, który wygląda jak toster czy inna mikrofala. To teraz czas na coś przypominającego lodówkę. Głównie za sprawą drzwi, albowiem te były jedne i znajdowały się z przodu pojazdu, a do tego, by ułatwić wsiadanie do auta, została do nich zamontowana przekładnia kierownicza. Isetta była produkowana w wersji cztero- lub trzykołowej celem dostosowania się do przepisów podatkowych w niektórych krajach. Jak chodzi o wymiary, to Isetta mierzy dwa i trzy dziesiąte metra długości, jeden przecinek cztery metra szerokości i waży około trzysta sześćdziesiąt kilogramów. I owszem, patrząc na ten samochód można się śmiać, jak B M W w ogóle mogło wpaść na stworzenie czegoś takiego, ale prawda jest taka, że to auto wyciągnęło B M W w latach pięćdziesiątych z poważnego kryzysu finansowego. A to wszystko za sprawą tego, że Bawarczykom udało się osiągnąć ilość sprzedanych egzemplarzy na poziomie ponad stu sześćdziesięciu tysięcy sztuk. A skoro przy okazji B M W wspomniałem Wam o Włoszech, to teraz porozmawiamy sobie o samochodzie, który w całości pochodzi z kraju słynącego z stylu, świetnych sportowych samochodów i pysznego makaronu. Niestety auto to jest na tyle rzadkie, że nie ma z nim żadnych materiałów wideo, więc pokażemy Wam go wyłącznie na zdjęciach. Pasquali Riscio, bo o nim mowa, to nietypowy trójkołowy mikrosamochód stworzony przez firmę Pasquali, znaną głównie z produkcji ciągników i sprzętu rolniczego. Produkowano go w niewielkich nakładach sztuk w latach siedemdziesiątych. Rischio po włosku oznacza rikszę, która była inspiracją do stylistyki tego samochodu, który mierzył dwa i dwie dziesiąte metra długości, jeden przecinek jeden metra szerokości i ważył jakieś trzysta sześćdziesiąt kilo. Do napędu służył mały elektryczny lub spalinowy silnik, który sprawiał, że ten samochodzik rozpędzał się do zawrotnych czterdziestu kilometrów na godzinę. Wyprodukowano go zaledwie kilkaset sztuk, no i wygląda na to, że żaden z obecnych właścicieli tego samochodu nie jest na tyle odważny, by nagrać na jego temat jakikolwiek film.
A teraz znowu wrócimy sobie do Niemiec, gdzie Niemcy uznawane są za kraj, który ma jakiś kompleks większości, a tu proszę, będzie o kolejnym aucie wielkości pchły. Messerschmitt K R sto siedemdziesiąt pięć to jeden z pierwszych mikrosamochodów produkowanych przez niemiecką firmę Messerschmitt w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. W zasadzie był to trójkołowiec zaprojektowany przez Fritza Fendta, który miał zmotoryzować powojenne Niemcy. Messerschmitt mierzył dwa i osiem dziesiątych metra długości, jeden i dwie dziesiąte metra szerokości, a jego masa własna wynosiła zaledwie dwieście kilogramów. Jak chodzi o silnik, to był to jednocylindrowy dwusuw o pojemności stu siedemdziesięciu trzech centymetrów sześciennych i mocy dziewięciu koni mechanicznych. W kwestii wyglądu, z założenia K R sto siedemdziesiąt pięć z oczywistych względów czerpał inspirację z przemysłu lotniczego. Kształt karoserii przypominał owiewkę samolotu myśliwskiego, a klapa kabiny unoszona była do boku. No tak, mieliśmy już drzwi otwierane z przodu w B M W Isetcie, mieliśmy drzwi otwierane do góry w Renault Twizy, mieliśmy brak drzwi w Goggomobilu Darcie, to teraz czas na kurwa kapsułę otwieraną do boku jak w myśliwcu. Chociaż mi to bardziej przypomina zamykającą się trumnę, co miałoby swoje uzasadnienie, biorąc pod uwagę masę i konstrukcję tego samochodu, sprawiającą, że każdy wypadek, y, skończyłby się co najmniej trwałym uszczerbkiem na zdrowiu. Co ciekawe, na początku planowane było, aby to nie przednie, a tylne koło było skrętne, aczkolwiek ostatecznie wybrano konwencjonalny sposób kierowania. No, przynajmniej jedna normalna rzecz, bo w środku w tym samochodzie nie mieliśmy normalnej, okrągłej kierownicy, tylko taką rodem z motocykla. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym wprowadzono na rynek wersję K R dwieście, z której usunięto kilka bolączek typu niezbyt stabilna konstrukcja. Ale to K R sto siedemdziesiąt pięć jest tym rzadszym i tym bardziej poszukiwanym w dzisiejszych czasach samochodem tej marki. Czas przejść do półfinału naszego zestawienia wagi piórkowej, którego pierwszym uczestnikiem będzie nie kto inny jak Peel Trident, produkowany przez brytyjską firmę Peel Engineering Company w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Kolejny trójkołowiec o wymiarach, uwaga, metr osiemdziesiąt długości, metr szerokości i dziewięćdziesiąt kilogramów masy własnej. Auto charakteryzowało się przede wszystkim futurystyczną stylistyką przypominającą U F O. I nie, bynajmniej nie mowa tu o Civicu.
To, to co to jest?
To gutka U F O kurwa jest.
A.
W przypadku tego mikrosamochodu przednia pokrywa otwierała się do przodu razem z kierownicą i deską rozdzielczą. Więc proszę bardzo, mamy tutaj kolejne przedziwne rozwiązanie konstrukcyjne, którego nie ma szans, byście spotkali w dzisiejszej motoryzacji. Drzemiący z tyłu dwusuwowy, jednocylindrowy silnik o pojemności czterdziestu dziewięciu centymetrów sześciennych i mocy czterech i dwóch dziesiątych konia mechanicznego pozwalał rozpędzić tego demona do zawrotnych sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
W sumie rozpędzenie się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę w takiej puszce to brzmi jak zadanie dla najodważniejszych. I faktycznie znalazło się zaledwie około stu śmiałków, którzy zdecydowali się na zakup takiego dziwoląga. No i nasze zawody kończymy bezkonkurencyjnym zawodnikiem, którym bez wątpienia jest Peel P pięćdziesiąt. Jest to tak de facto poprzednik Peela Tridenta, stworzony również przez Peel Engineering Company na wyspie Man. Auto było produkowane w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Wymiary rzędu jeden i cztery dziesiąte metra długości, niespełna metr szerokości i waga na poziomie sześćdziesięciu kilogramów sprawiły, że P pięćdziesiąt trafił do Księgi Rekordów Guinnessa jako najmniejszy seryjnie produkowany samochód świata. Stylistycznie nie było tutaj aż takich kontrowersji jak samochody wymienione wcześniej. No może poza faktem, że z przodu znajdował się jeden reflektor, ale za to dzięki temu wiemy już, czym inspirował się Disney przy tworzeniu postaci Majka w Potwory i Spółka.
Mike Wazowski!
Jak chodzi o silnik, to była to dokładnie ta sama jednostka, która trafiła do jego następcy, czyli dwusuw o pojemności czterdziestu dziewięciu centymetrów sześciennych, mocy czterech i dwóch dziesiątych konia mechanicznego, który pozwalał na osiągnięcie prędkości maksymalnej około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, aczkolwiek jak chodzi o skrzynię biegów, to była to trzybiegowa skrzynia, która to, uwaga, nie posiadała biegu wstecznego. Ten skurczybyk był tak lekki, że chcąc wycofać tym samochodem, z tyłu znajdowała się specjalna rączka, która umożliwiała pociągnięcie bądź też obrócenie go. W sumie w latach sześćdziesiątych powstało zaledwie około pięćdziesięciu egzemplarzy tego samochodu, przez co oryginalne sztuki tego auta na aukcjach aktualnie potrafią przekraczać swoją wartością sto pięćdziesiąt tysięcy funtów. I na tej szokującej informacji czas by kończyć ten odcinek. Dzięki piękne za oglądanie. Na razie.